W naszym wirtualnym studio witamy pana Macieja Witkowskiego, przedstawiciela firmy ColinsS. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to jest elektroniczny papieros ColinsS?
Jednym zdaniem elektronicznego papierosa firmy ColinsS można nazwać alternatywą dla wszystkich osób palących. Jest to produkt, który wprowadzi osoby, które znajdują się w nałogu nikotynowym, w nowy, lepszy świat. On spełnia tak naprawdę bardzo wiele oczekiwań, bo z jednej strony jest na pewno tańszy niż tradycyjne palenie, z drugiej strony na pewno jest mniej szkodliwy niż palenie normalnych papierosów, z trzeciej strony bardziej ekologiczny. Pomijając efekt spalania tytoniu, palacz nie wchłania do organizmu substancji smolistych, nie wydycha trującego dymu, w związku z tym nie ma również biernego palenia. A dodatkowo fajny, elegancki, ciekawy gadżet, który można dopasować do własnych upodobań ze względu na różnorodność tych produktów. Z jednej strony są to modele w wersji pen w trzech kolorach, przypominające takie cygaretki. Z drugiej strony modele typu H Easy, które przypominają normalne papierosy. Te modele H Easy to jest nowość w tym momencie na rynku. Gwarantują one najlepszą jakość w inhalacji nikotyny.
Skąd pomysł na taki produkt?
Wszyscy w firmie ColinsS jesteśmy osobami palącymi. Po kilku próbach doszliśmy do wniosku, że jest to świetna rzecz, która każdemu z nas tak naprawdę dała tą nową jakość zaspokajania głodu nikotynowego. Ja na przykład mogę swobodnie palić u siebie w mieszkaniu, w samochodzie. Odczuwam większy komfort związany chociażby, nie wiem, z kondycją fizyczną, z wyczuciem smaków w pokarmach. Postanowiliśmy zająć się tym interesem i zarazić całą Polskę ideą elektronicznego papierosa.
Komu poleci pan zakup elektronicznego papierosa?
Każdej osobie, która znajduje się w nałogu nikotynowym, na pewno, jak również osobom, które muszą spędzać swój czas z nałogowcami. Z jakiego względu? No, tak jak już powiedziałem wcześniej, elektroniczny papieros spełnia bardzo wiele oczekiwań. Z jednej strony może pomagać, może stymulować rzucenie palenia, z drugiej strony jest na pewno mniej szkodliwy niż papieros tradycyjny, poprzez właśnie pominięcie procesu spalania. Dodatkowo fajna nowość, fajny gadżet, który będzie na pewno nobilitował, wyróżniał w towarzystwie każdego palacza, sprawi, że będzie on się czuł bardziej atrakcyjnie. Jestem w stanie polecić każdemu.
Dziękuję bardzo.